Cześć! Czy masz może chwilę i miejsce w swoim serduszku, by wpuścić do niego odrobinę kaszanki? Czy wiesz, że już dziś możesz złamać nogę idąc chodnikiem po Starówce w Poznaniu, ale też wesprzeć wszystkie chore projekty, jakie Kaszanka wypuszczają? Wejdź na www.kashanka.pl. Możesz wesprzeć tych debili, kupując pamiątkę. Skromny sklep robiony własnymi siłami. Są też własnoręcznie robione polskie maszkotki. Poczytaj opisy o kaszance, o Dzieli nas piłka, o chorobie psychicznej, jaką wszyscy z nich mają. Lub on, bo ja już sam nie wiem, ile ich tam jest. Pojebane.
No dobra, powtarzaj za mną. Ja, przemądrzały Radek, powtarzaj.
Ja. Ale... Przełączały Radek.
Będę sumiennym i obowiązkowym baronem związkowym.
Będę sumiennym i obowiązkowym baronem związkowym.
Będę podróżował za związkowe, żarł za związkowe, chlał za związkowe.
Będę. Będę. Będę.
Na walnych będę tak głosował, by chronić swojego prezesa jedynego ukochanego.
Będę!
Tak mi?
Dopomóż Władysław II Jagiełło.
Tą oto związkową dzidą imienia Kazimierza Górskiego.
Czemu związkowa dzida jest imienia Kazimierza Górskiego?
Bo w tym kraju wszystko co piłkarskie jest imienia Kazimierza Górskiego.
Ale dzida?
To święta dzida, którą dostał Gerard Cieślik po wygranym meczu z przyjaciółmi z ZSRR w 1957.
Aha.
Nadaję ci ten tytuł z boskim namaszczeniem. Powstań, baronie związkowy.
Czemu Jagiełło?
A kto jest na 100 złotówce?
Ludwik Waryński?
To?
Słynny działacz ruchu robotniczego, twórca socjalno-rewolucyjnej partii Proletariat.
To on też był baronem?
Nie, ale ideologia podobna.
Ale pan Radek to już chyba był baronem.
He, chciałbym.
Marek, baronem związkowym może stać się działacz, który coś osiągnie. To trzeba mieć szereg umiejętności do tego szlachetnego stanowiska.
Co trzeba zrobić?
A na przykład dać wywiad w kale sportowym i zrobić ferment z relacji Szantusz Miły Grzesio Związek.
Aha.
No to tak na przykład, no.
Marek, baron związkowy musi umiejętnie korzystać z delegacji, środków państwowych i fachowo z sukcesem pozorować ruchy dla dobra polskiej piłki.
Aha.
Jak ostatnio w Katowicach.
Jak ostatnio w Katowicach.
A co było ostatnio w Katowicach?
8 marca zrobili spotkanie.
Baron związkowy ze Śląskiego zaprosił kilku innych baronów oraz decydentów ze światka blisko Sędziowskiego.
Mafijnego? I co?
Jak to ładnie się mówi, wymienione zostały doświadczenia i spostrzeżenia.
Aha, czyli?
Czyli były zdjęcia, obiadek, przyjemna wycieczka.
Panie Marku, to nie jest proste.
Nie?
Nie każdy potrafi wydawać pieniądze, nic nie robiąc.
Rozumiem.
To trzeba tak robić, jak te wszystkie influencery. Dużo wiatru, mało logiki.
Logiczne.
Ludzie to kupią. Dobra, Radek do pracy, beton do czegokolwiek ty tam robisz.
Idę palić, panie pierwszy sekretarzu.
No dokładnie. Marek na Hilton.
Tak, panie prezesie? Zgrupowanie.
Nowy szantusz.
Nowe rozdanie.
Nowi piłkarze.
Nowe problemy.
Jakieś premie?
Jeszcze nikt z rządu nie dzwonił.
Może to i lepiej.
Arek, Arek, Kamil, Gliku, Klisi, Mateusz, Grosik, Grzegorz, Krycha. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Ej, przepraszam, gdzie są kadrowicze?
Where gdzie? Here on piętro.
Okej. A gdzie Milik, Grosik, Krychowiak, Glik, Klich?
Who?
Jakie hu?
Who?
Hu?
Who?
Hu.
Who?
A ty co, sowa?
Ja nie znać.
Ty nie znać?
Ja nie znać tych zawodnik.
Jakie kurwa nie znać?
No nie znać ja.
A kim ty jesteś?
I am jestem Ben.
Ben?
Ben.
Ben Gay?
Ben Lederman.
Ben Laden?
Ben Lederman.
Benjamin?
Ben Lederman z Raków.
Kto kurwa?
Ben Lederman, midfielder.
Kto kurwa? O hej lewy.
Hola, Super Vlooog.
No hola, dobrze cię widzieć. Jak tam? Chyba jesteś dość zajęty. Lewy?
Estoy buscando.
Super, ale ni chuja rozumiem.
Szukam.
Szukasz?
Sí, szukam.
Formy? Super vlog. Wojtek!
O, cześć Super Vlog.
Cześć, Wojtek, co tu się dzieje? Gdzie są wszyscy?
Wyjebani albo zamienieni.
Super, znaczy nie super.
Nowa miotła.
No ale tak pół składu?
No co zrobisz?
Wojtek, tak na legalu?
No. Widziałeś selekcjonera?
Paperoszek.
Selekcjonerze!
Sim?
Piłkarze już są, możemy zaczynać.
Okej, let's go. Guys?
Oho, jest forma.
New team, new coach, new kwalifikacje.
Boss?
Sim?
Ja mam pytanie!
Super. Now guys, it is very important. First of all, czy everybody got kabanoszki?
Co to kabanoszki?
Dish. Kabanoszek. Almost tak good as papieroszek.
Czy można się zaciągnąć kabanoszkiem i papieroszkiem?
Senior Szpyszek. Można. Bo nawet trzeba. Obrigado, senior Szpyszek. Kurwa, głupie pytania. Guys, now, second very important kwestia.
Selekcjonerze, czy będziemy musieli gadać o premiach na konferencjach?
What? Ke? Boss, no jest jeszcze temat z mundialu odnośnie premii, jaką mieli dostać zawodnicy. What? Dziennikarze grzeją temat. First of all, kim ty jesteś?
Ja jestem Bednarek.
Who? Ten Southampton. Southampton? Śmieszne. There is premia for all.
Jest?
Jest 30 milionów.
Milion z czego?
30 milionów of kabanoszki.
Wow, super!
Dziękujemy!
Ten selekcjoner to jednak fachura.
Żał. Tak, boss? Jedziesz z tactics. Panowie, taktyka jest prosta. Nazywa się krecik. Musicie wydrążyć korytarz.
Pod boiskiem?
Nie, korytarz we własnych jebanych głowach i zacząć myśleć na boisku.
Aha. Panie Joe, ale jak wydrążyć?
Tak? Wydrążyć korytarz w pustej głowie? No tak, Krzysiu, będziesz miał z tym problem.
A Grosicki gdzie?
Co? Who is Grosicki? O co chodzi?
Bo mi nie oddał naklejek do albumu z mundialu.
What? O kurczaczek, jest gorzej niż myślałem.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Kto?
Forma.
Będzie ciężko.